Nowy średniak czy zeszłoroczny flagowiec? Andrzejku, intro. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału x-kom. Dzisiejszy materiał będzie takim materiałem dosyć specjalnym, który wzbudził już od pewnego czasu jakieś takie moje większe zainteresowanie. Temat wyboru tegorocznego średniaka, czy X, a nawet XX flagowca przewija się w komentarzach pod recenzjami od kilku lat. Wszystko oczywiście wynika nie tylko z ceny, ale również i możliwości, jakie ta cena oferuje, bo najlepszym rozwiązaniem jest znaleźć telefon, który oferuje jak najwięcej za jak najmniej, czyli znaleźć ten złoty środek pomiędzy stosunkiem jakości do ceny. I faktycznie, kiedy chcemy kupić flagowca, nowego flagowca świeżo po premierze, nie jest to zbyt bardzo opłacalne, tym bardziej mając z tyłu głowy to, że te ceny cały czas maleją, a na pewno nie będą rosnąć. Dlatego też ludzie często zastanawiają się, czy wybrać tegorocznego średniaka coś za 1000, 1500, 2000 zł, czy jednak na przykład odczekać i kupić rocznego czy dwuletniego eksflagowca. O tym w dzisiejszym materiale. Z zakupem smartfona jest trochę tak jak z autami i ja wiem, że nie możemy porównywać jeden do jednego, bo wiadomo, auto jest to coś, co towarzyszy nam praktycznie od zawsze, a jednak smartfon jest to w porównaniu do auta nowość. Jednak jestem świeżo po rozmowie z Blackiem. Dziękuję bardzo za poradę i za pomoc, Jarku. Weźmy na przykład takiego Mercedesa. Mamy klasę auta A. Jest to ta niska klasa, która oczywiście i tak, biorąc pod uwagę polskie warunki, do najtańszych nie należy, no ale ustalmy, że mówimy o tym Mercedesie. Mamy klasę A, mamy klasę B, mamy klasę C i mamy klasę E. I teraz pytanie do Was, które auto do Ciebie bardziej by przemawiało? Bo okej, możemy kupić za kwotę X na przykład nową klasę A, ale możemy kupić w bardzo podobnej cenie na przykład kilkuletnią klasę E. I teraz pytanie, czy ktoś z Was ma rację, czy dane auto będzie lepsze, lepsze w wielkim cudzysłowie. Wszystko jest zależne od naszych potrzeb, od naszych preferencji, choć gdybym ja miał subiektywnie oceniać, osobiście wolałbym kupić kilkuletnią wyższą klasę auta, aniżeli nowego bzyczka z salonu. Jednak tak jak mówię, wszystko jest zależne już od Waszych potrzeb. Ale przejdźmy już do konkretów, na czym chciałbym się skupić w dzisiejszym materiale. Po pierwsze, nie patrzmy proszę na suchą specyfikację. Sucha specyfikacja na papierze wygląda fajnie, jednak smartfon to nie jest komputer. Często jest tak, że mocarna karta graficzna czy procesor będą oferować topową wydajność, oczywiście będzie się to wiązać z kosztami. Natomiast w smartfonach jest trochę inaczej, tam mamy więcej tego marketingu, aniżeli w komputerach. Mianowicie podam Wam to może na przykładzie Samsunga Galaxy M21 oraz na przykład Motorola G8 Power. Mamy tutaj dwa smartfony w podobnej klasie. Są to smartfony coś za około 1000 zł, nie mówię, który jest lepszy, który gorszy, jako całokształt. Ogólnie są to dwa dobre telefony. I teraz tak, Galaxy M21 ma baterię o pojemności 6000 mAh, a taki G8 Power ma baterię o pojemności 5000 mAh i mimo iż na papierze smartfon od Samsunga powinien wytrzymywać dłużej w porównaniu do konkurencyjnego procesora w Motorola G8 Power, okazuje się, że na jednym cyklu ładowania taka Motorola G8 Power wytrzyma lepiej, ponieważ ma lepiej zoptymalizowane oprogramowanie. Zatem jak widzimy, nie ma co porównywać gruszek do jabłek, bo okazuje się de facto, że te wyniki mogą być niesamowicie różne. Zatem pierwszy punkt, nie zwracajmy, moi drodzy, uwagi na samą specyfikację. Druga kolejność to jeżeli już mamy patrzeć na tę specyfikację, to patrzmy nie tylko pod kątem procesora, RAM czy pamięci wbudowanej na dane, oczywiście z możliwością rozbudowania poprzez kartę pamięci. Zwróćmy też uwagę na aktualizację, na poprawki systemowe, na wersję oprogramowania, czy nawet wersję samej nakładki. Często jest tak, że producent wypuszcza dany telefon i nie ma ochoty i chęci, nie wiem, z czego to wynika, być może dany telefon po prostu nie sprzedał się tak, żeby chcieć aktualizować smartfona. Często po pół roku czy po roku dany smartfon przestaje być aktualizowany, a w kolejnych miesiącach, żeby nie powiedzieć latach, będzie to miało wpływ na to, czy włączymy daną aplikację na danym smartfonie, czy też nie, czy będziemy mogli zrobić aktualizację do nowszej wersji. Zatem te aktualizacje na samym telefonie też są bardzo istotne. I teraz tak, jeżeli chodzi o rynek Androida, bo na nim się skupiamy, no iOS to trochę inna bajka, jeżeli chodzi o aktualizację, natomiast jeżeli chodzi o Androida, takimi smartfonami, które oferują najdłuższy okres aktualizacji, oczywiście są to OnePlusy, są to Google Pixele, no i też Samsung też od niedawna zaczął informować, że wybrane modele będą aktualizowane przez nich przez aż 3 lata. Jednak w stanowczej większości inne smartfony mogą być aktualizowane przez 2 lata, przez rok, a czasami dostaną jedną, dwie aktualizacje i na tym się to kończy, chociażby biorąc pod uwagę to, na jakim procesorze działa smartfon. Więc to też jest moim zdaniem ważne, tym bardziej jeżeli decydujecie się na zakup sprzętu nie na miesiąc, dwa czy trzy, ale rok, dwa, a nawet 3 lata. Kolejny temat to aparat fotograficzny. No mówiąc delikatnie, jest to kompletne szaleństwo, jeżeli chodzi o marketing. W wielu osobach, które po prostu się tym nie interesują i ja jestem w stanie to zrozumieć, producenci starają się zakorzenić w podświadomości to, że zdjęcia będą zależne od ilości megapikseli czy od ilości obiektywów. Moi drodzy, kiedy kupujemy smartfon, nie patrzymy tylko i wyłącznie na aparat fotograficzny na papierze, bo to, że aparat ma 108 czy 150 megapikseli, nie ma to żadnego przełożenia ostatecznie na całokształt zdjęcia. Tak samo ilość obiektywów. Czasami obiektywy są dodawane na siłę, równie dobrze tych obiektywów mogłoby nie być. Jest taki niefajny trend dodawania chociażby obiektywów makro, obiektywów odpowiedzialnych za głębię ostrości. Dobry aparat nie patrzy się z perspektywy ilości obiektywów, czy samego oprogramowania, jakości przysłony, wielkości piksela i wielu czynników, które mają faktycznie przełożenie na jakość zdjęcia, więc to jest punkt kolejny. Nie patrzcie na same cyferki. Przedostatnim tematem jest oczywiście design i konstrukcja. To jest bardzo subiektywny element i to, że coś komuś się może podobać, nie oznacza, że drugiej osobie będzie się podobać. Dlatego często ludzie kupują średniaki, ponieważ Patrząc perspektywicznie i patrząc nawet na ten moment, dany średniak wygląda nowocześniej, aniżeli na przykład ex-flagowiec, ex-ex-flagowiec sprzed 2 lat. I jeżeli ktoś decyduje się na zakup smartfona, głównie biorąc pod uwagę wygląd, bo też są takie osoby, nie neguję tego, to faktycznie lepiej dla nich będzie wybrać takiego średniaka tegorocznego, aniżeli bawić się w ex czy ex-flagowca. No i ostatni, najważniejszy temat to oczywiście są ceny. Ceny smartfonów są bardzo różne, poczynając od smartfonu za 500 zł, choć oficjalnie w sklepach smartfon za 500 zł nie będzie smartfonem wybitnym, natomiast już w około granicach 1000 zł możemy wybrać naprawdę fajnego, ciekawego średniaczka, który zaspokoi większość potrzeb potencjalnego konsumenta. I teraz może konkretami i przykładami. Jeżeli chodzi o telefony do 1000 zł, uważam, że bezapelacyjnie lepiej jest wybierać smartfony, nowe smartfony klasy średniej. Wszystko wynika z tego, że aby flagowiec mógł stanieć do kwoty 1000 zł, będzie to już urządzenie, które będzie już miało swoje lata, 2, 3, a może nawet 4. No i wówczas A. Mogą się pojawić problemy z wydajnością, B. Aktualizacje mogą się już nie pojawiać na smartfonie, dlatego też do 1000 zł, czy to około tej granicy 1000 zł, mimo wszystko lepiej jest inwestować w telefony klasy średniej nowej wydane w tym roku czy w zeszłym roku. Takich przykładów mogę Wam podać kilka, na przykład Redmi Note 8T, Xiaomi Redmi Note 8 Pro, wcześniej wspomniany Galaxy M21 czy Motorola G8 Power. W cenie do około 1000 zł są to cztery naprawdę bardzo dobre telefony, które z czystym sumieniem mogę polecić. Natomiast kiedy już przechodzimy wyżej w ten segment od 1500 do 2000 zł, tutaj już bywa różnie. Mamy chociażby przyzwoitego Xiaomi Mi Note 10 Lite, ale mamy też w podobnej cenie Huawei P30, który jest ex-flagowcem, tym prawie ex-flagowcem, bo jest jeszcze wersja Pro, ale moim zdaniem ten smartfon zaoferuje więcej pod względem całokształtu, jeżeli chodzi o zdjęcia, jeżeli chodzi o wydajność, wsparcie aktualizacjami. W przypadku Huawei to różnie bywa. W segmencie do około 2000 zł czasami warto jest kupić w takim przypadku takiego ex-flagowca zamiast bawić się w klasę średnią. Ale tutaj znowu różnie to bywa, bo w podobnym segmencie coś za około 2000 zł możemy kupić Poco F2 Pro, który jest pod wieloma względami świetnym urządzeniem pod względem wydajności, ekranu, tego jak się prezentuje i okej, to może się ludziom podobać. Z drugiej jednak strony nie możemy negować osób, które w kwocie podobnej, też około 200, kupią iPhone'a SE 2020 i okej, on ma dużo gorszy ekran, on wygląda archaicznie, on nie jest taki futurystyczny, aparat ma słabszy, ale z drugiej strony A13 Bionic wcale nie odbiega wydajnością od Snapdragona 865, ba, jeżeli chodzi o układ graficzny, wyprzedza Snapdragona. Jeżeli chodzi o wsparcie aktualizacjami, znowu taki iPhone SE 2020 dostanie wsparcie na najbliższe 4, może nawet 5 lat. W przypadku Pocophona to wsparcie najprawdopodobniej zostanie zakończone za 2 lata.
Więc wszystko jest zależne od tego, czego Wy faktycznie oczekujecie od smartfona. I tutaj, robiąc takie dosyć kontrowersyjne porównanie takiego futurystycznego, dokoksowanego Poco F2 Pro, a iPhone'a SE 2020, jestem w stanie zrozumieć jedną bądź drugą osobę, która wybierze jeden albo drugi telefon. Natomiast jeżeli już przechodzimy do kwoty jeszcze większej, bo czasami te średniaki, chociażby taka omawiana chyba już na wszystkich możliwych kanałach Motorola Edge za 3000 zł jest kompletnie niewarta przeznaczonych na nią pieniędzy i lepiej moim zdaniem jest zainwestować chociażby dokładnie w tej samej kwocie OnePlusa 7T Pro, który w każdym aspekcie, praktycznie w każdym aspekcie bije na głowę taką Motorola Edge. Więc jak widzimy, tych składowych wpływających na wybór albo ex-flagowca, albo średniaka jest naprawdę dużo. Podsumowując, to czy wybierzesz ex-flagowca, czy średniaka tegorocznego jest zależne od wielu czynników, które definiują Twoje oczekiwania względem telefonu. Dla jednych faktycznie lepszym rozwiązaniem będzie kupienie telefonu z klasy średniej, tak jak mówię, do około 1000 zł, bo ex-flagowce, których cena spada do kwoty około 1000 zł, raczej już wiele nie zaoferują. Z drugiej jednak strony, kiedy mamy możliwość znalezienia urządzenia coś za około 2000 zł, często jest tak, że wybór będzie już zależny od tego, czego oczekujesz od telefonu i czasami lepiej będzie wybrać jest ex-flagowca, a innym razem lepiej będzie wybrać tę klasę średnią. Natomiast w cenach już od 3000 zł w górę ewidentnie lepiej jest wybierać ex-flagowca, czego doskonałym przykładem jest chociażby zestawienie Motorola Edge za 2999 zł, a takiego fantastycznego OnePlusa 7T Pro w tej samej kwocie. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. A jakie Wy macie zdanie na temat wyboru ex-flagowca, czy jednak tegorocznego albo zeszłorocznego średniaka? Jakie Wy najczęściej wybieracie telefony? Czy jest to jednak ten średniak, czy jednak ex-flagowiec? Komentarze należą do Was. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale x-kom.